Cześć, witajcie na moim drugim odcinku na moim kanale. Dziś jedziemy z tatą na ryby. Nagram wam już, jak tam będziemy. Dobra, jesteśmy już na łowisku. Jak będzie jakieś branie, to wam powiem. Dobra, mamy pierwsze branie. Jak będzie ryba, to wam pokażę. Dobra, teraz będę zarzucał wędkę drugą. O, tutaj. Ładnie, dobra, czekamy na branie. Dobra, jest. Mamy branie. Jest! Płoteczka. Płoteczka nie, wzdręga. Super, odhaczę ją i wam pokazuję. Dobra, taka mała wzdręga leci do wody. Dobra, jest kolejne branie. Mamy wzdręgę chyba, bo one tu tak biorą. Tak, jest wzdręga. Super, odhaczamy i do wody. Plum. Dobra, idziemy zmienić miejsce na jakieś inne, na jakieś większe rybki. Za chwilę dam wam znać, jak już będę na miejscu. Dobra, to jest właśnie teraz moje miejsce. Tutaj pod krzaczek będę zarzucał. Dobra, mam już robaczkę na haczyku. Zarzucamy i czekamy na branie. Jak będzie branie, to dam znać. Po zmianie miejsca zameldował się nam taki karaś piękny. No to co, wypuszczamy go. Płynie. Dobra, na dziś skończyliśmy. Będziemy już wracać. Ostatni raz się zameldował taki ładny karaś. Wszystko na pewno zobaczycie na odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie subskrypcję, dajcie łapkę też w górę. No i cześć.